Przed nami trzecia Gala Gazel Biznesu. Dziś wieczorem nagrodzimy gazele w województwie warmińsko-mazurskim. Są to firmy, którym udało się osiągnąć świetny wynik finansowy dzięki ciężkiej pracy i trafnym decyzjom. Gazele biznesu to także firmy, które podążają tylko w jednym kierunku – do przodu. I starają się utrzymać tempo nawet wtedy, gdy gospodarka zwalnia.
Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w tym pięknym, przestronnym salonie firmy Mercedes-Benz w Olsztynie.
Na giełdzie nieważne, czy jest hossa, czy jest bessa, ważne, kiedy kupujemy akcje i kiedy je sprzedajemy. W ubiegłym trudnym roku indeksy giełdowe wzrosły średnio o 40%. Do
Jest tak, że wy jedne branże lubicie bardziej, inne mniej. Jedne branże określacie mianem.
Są momenty, kiedy w danych segmentach się więcej, może mniej zarabia albo czasami się traci, więc się jest bardziej ostrożnym. Ale z drugiej strony istotne jest indywidualne podejście, tak? Czyli może jesteśmy ostrożniejsi w pewnych segmentach, tak, ale klientów, którzy byli z nami, którzy są z nami, których znamy, do nich jest zdecydowanie indywidualne podejście.
Można się ubiegać o premię technologiczną. Musi się to odbywać w ramach kredytowania poprzez bank kredytujący lokalny z udziałem własnym 25%. Premia technologiczna nie jest uzależniona od wielkości kredytu. Jest tylko górny limit 4 miliony złotych. Czyli można mieć troszeczkę mniejszy kredyt, a uzyskać większą premię technologiczną.
Na ile mylimy często koszty z inwestycją, jaka jest tutaj, że poniesienie powiedzmy 50 zł miesięcznie po to, żebyście Państwo mogli działać szybciej, elastyczniej, żebyście byli bardziej konkurencyjni, wydaje się kosztem niewielkim.
Nowe formy, nowoczesne formy pozyskiwania pieniędzy na użytkowanie samochodów stają się coraz bardziej popularne. W przypadku Mercedesa blisko 90% samochodów jest w jakiś sposób finansowanych poza gotówką. Nowe formy leasingu, dość popularne na zachodzie Europy, właśnie na przykład full service leasing, czyli leasing Który w swojej
Bazę danych, którą gromadzimy od nastu już lat w Polsce. Jest to największa i najbardziej aktualna baza danych o polskich firmach. Co najmniej około 50 tysięcy takich, o których mamy aktualne dane finansowe, co jak wiemy w rankingu.
Gazele Biznesu. Proszę Państwa, bo my wierzymy w mały i średni biznes. Wierzymy, to jest sól ziemi i wierzymy, że właśnie nagradzając Państwa dodajemy trochę więcej energii. Staramy się Państwu pomagać, pokazujemy Państwu okazje biznesowe, jak znajdować nowe rynki zbytu. Nasze artykuły po współpracach z różnymi izbami handlowymi dla wielu przedsiębiorców były okazją do nawiązania.
Tytuł Gazeli Biznesu 2009 w województwie warmińsko-mazurskim otrzymuje firma Super Smak Spółka z o.o. Gratulacje, proszę o wielkie brawa. Drugie miejsce otrzymuje firma Ekobud Ostróda Spółka z o.o. z Ostródy. Gratulacje. Trzecie miejsce, proszę Państwa, w rankingu Gazele Biznesu 2009 województwa warmińsko-mazurskiego firma Mac Girl Zamech Spółka z o.o. z Elbląga.
Rozmawiamy z gazelą numer 3 w województwie warmińsko-mazurskim. Panie prezesie, jaka jest recepta pańskiej firmy na sukces?
Przede wszystkim my produkujemy bardzo wyspecjalizowane produkty dla odbiorców o bardzo wysokich wymaganiach jakościowych i naszą siłą to jest spełnianie ich oczekiwań. To nas mocno wyróżnia na tle konkurencji. Recepta na sukces w kryzysie: szukać swoich okazji, bo kryzys rodzi pewne szanse. Jeżeli jest kryzys na świecie, jeżeli potencjalni nasi klienci szukają oszczędności, no to my wychodzimy im naprzeciw i oferujemy produkt, które albo mogą spełniać ich oczekiwania finansowe, albo oczekiwania, jeżeli chodzi o wiarygodność naszych produktów. I to jest, mi się wydaje, że jest to okazja. Nie można się poddawać, nie można iść z trendem, nie można iść z falami popytu i podaży, jaka jest na rynku, tylko swoje miejsce trzeba tutaj znaleźć. Taka mi się wydaje jest recepta.
A jak Państwo radziliście sobie w 2009 roku?
2009 rok nie odczuliśmy specjalnie zmian, jeżeli chodzi o koniunkturę na rynku. Nasze przekładnie dostarczamy na cały świat, więc siłą rzeczy możemy wahania na jednych rynkach możemy rekompensować sobie na innymi rynkami. To też jest, mi się wydaje, że jakiś pomysł, aby być ostrożnym, nie uzależniać się od jednego czy dwóch, czy kilku nawet odbiorców.
90% produkcji trafia na rynki zagraniczne.
Na rynki zagraniczne trafia na cały świat. Produkujemy przekładnie do wielkich cementowni, produkujemy przekładnie do kopalni, dostarczamy przekładnie na rynki w Afryce, w Azji, w Ameryce Południowej, Ameryce Północnej również.
Dziękuję bardzo. Panie dyrektorze, firma decyduje się na kredyt, ale chce na nim zaoszczędzić. Czy jest to w ogóle możliwe?
Finansując przedsięwzięcie dzisiaj u profesjonalnego doradcy można skorzystać nie tak jak to kiedyś było głównie tylko z kredytu. Można zaoszczędzić, dobierając formę finansowania do tego, co finansujemy i jakie mamy potrzeby. Tak? No, u jednego doradcy profesjonalnego Kredyt Bank możemy rozmawiać o kredycie i uszyć go na miarę dopasowując do naszej inwestycji. Możemy też skorzystać z leasingu, bo on często jest oszczędniejszy, lub czasami, szczególnie w przypadku samochodów, myśleć o wynajmie samochodów, bo to jest forma, która często wiąże się z oszczędnościami, może jeszcze nie w Polsce, ale na pewno w Europie Zachodniej, a w Polsce dynamicznie rośnie.
Jeżeli do banku zgłasza się z kolei firma, która ma kapitał i chce go w jakiś sposób ulokować, co by pan doradził?
No rzeczywiście dzisiaj jest tak, że firmy, gotówki przybywa. Gotówki w bankach przybywa, widzimy, że firmy mają więcej pieniędzy, więc oczywiście te pieniądze powinny być inwestowane i tutaj z jednej strony jest oferta lokat, ale też myślę, że przy dłuższym nieco horyzoncie bardzo zachęcam do bezpiecznych funduszy, czy pieniężnych, czy mieszanych, ale na pewno bezpiecznych, które dzisiaj dają dłuższe, czy dłużnych, które dają większe oprocentowanie, a te same bezpieczeństwo.